Cześć, jestem Maciej Gillert. Od prawie 20 lat trzymam aparat przy twarzy, zawodowo od 17. Zaczynałem w ciemni na analogu, sam wywoływałem swoje filmy, sam wywoływałem odbitki, więc jest to po prostu wielka przygoda życiowa. Zdjęcie dla mnie to jest światło, czyli to jak na przeróżne obiekty, przeróżne osoby czy przedmioty pada światło i sposób, w jaki to uchwycimy, a umiejętność uchwycenia emocji to już nie jest kwestia techniczna światła czy aparatu, to jest kwestia interakcji między fotografem a fotografowaną osobą, no bo tutaj możemy mówić o emocjach. Pewne emocje się fotografuje łatwiej, pewne trudniej. Zawód fotoreportera w ogóle nie jest łatwym zawodem, oczywiście pięknym i uwielbiam ten zawód, ale nie jest to łatwe czasami fotografując smutek, łzy, różne przykre sytuacje w tle. Trzeba sobie z tym umieć poradzić, bo to nie jest tylko naciśnięcie spustu w aparacie. Trzeba sobie też umieć poradzić z emocjami człowieka, którego się fotografuje, bo to też ma wpływ, i to duży, na fotografującego. Wydaje mi się, że nie ma jednej recepty na to, jak zrobić dobre zdjęcie. Lubię, jak zdjęcia nie wymagają dodatkowego opisu, albo żeby ten opis nie był długi, tak żeby zdjęcie potrafiło się obronić samo, bez zbędnych słów. Zawsze lubię robić sport, reportaż taki uliczny, czyli manifestacje społeczne, różne sytuacje. Politykę może mniej, bo tam jest mniej swobody działania. Lubię mieć taką swobodę też, żeby nie musieć stać w określonym miejscu, tak to czasami właśnie u prezydenta czy w sytuacjach oficjalnych. Lubię sobie znaleźć też swoje miejsce. Kiedyś na stadionach było łatwiej, bo fotoreporterów było mniej, mniejsze zapotrzebowanie. No teraz w każdym rogu jest po 5-6 fotografów, więc ciężko jest znaleźć takie swoje miejsce, gdzie nikt inny nie będzie miał podobnych ujęć. W sporcie szukam na pewno poza oczywiście czystym, ostrym kadrem, na którym jest piłka, przeważnie oczywiście, ale emocji, zatrzymania chwili, pokazania czegoś więcej niż tylko czysty, ostry kadr.
Generalnie jestem samoukiem. Oczywiście pisałem dyplom z fotografii, robiłem pracę z fotografii na Uniwersytecie Pedagogicznym, ale wtedy jak już to robiłem, już byłem czynnym fotoreporterem, więc jakby to nie miało na mnie większego wpływu. No nie ukrywam, że mam kilku takich swoich, może nie idoli, ale ludzi, którzy mi bardzo kiedyś pomogli. Na pewno jest nim Tomek Markowski, który swoją postawą, swoimi zdjęciami pokazał mi, że można robić świetne zdjęcia i być fajnym człowiekiem. I na pewno od takich ludzi jak on się bardzo, bardzo dużo nauczyłem, pomimo tego, że byłem zbyt dumny zawsze i Tomek o tym, że mi pomagał, dowiedział się dopiero po latach, bo powiedziałem mu kiedyś, jak już jesteśmy kolegami, że po prostu nie chcąc go pytać, podpatrywałem się, jakimi parametrami robi. Sam próbowałem robić na podobnych i po prostu patrząc na jego zdjęcia w gazecie, chciałem zrobić po prostu podobne albo lepsze. W reportażu uwielbiam być na krótko, czyli na szerokim obiektywie, no bo wtedy jakby można poczuć emocje związane z tym tematem, robiąc na tak zwane długo, czyli długimi obiektywami. Oczywiście też takie sytuacje się robi, jeżeli nie można blisko podejść, ale robienie takich reportaży, tym bardziej mocnych reportaży typu manifestacje, zadymy i inne tam sytuacje, które niosą za sobą niebezpieczeństwo. Oczywiście jest duży stres, duża adrenalina, no ale tylko wtedy, jeżeli się podejdzie blisko, można wychwycić z tłumu emocje, nastroje, napięcia. Tylko będąc blisko można być jakby w środku tego tematu, a wtedy dopiero można zrobić zdjęcia. Mam aparat analogowy, ale przyznam się bez bicia, że zrobiłem kilka rolek tym aparatem, ale no nie było tego dużo, gdyż no nie ma na to czasu, nie ma czasami takiego spokoju, żeby wziąć aparat i po prostu spokojnie wyjść na miasto w takim natłoku różnych spraw codziennych, to do takiej wyprawy z aparatem analogowym potrzebuję więcej czasu, spokoju, takiej chwili dla siebie. Taka chwila nastąpi, tym bardziej, że myślę o pewnym projekcie analogowym, ale to na razie jest tylko w mojej głowie. Jestem w trakcie realizacji projektu portretowego, w którym chcę skupić ludzi znanych z różnych dziedzin, ale ludzi, których relacja ze mną jakby na tyle się zazębiła, że nie jest to może wielka przyjaźń, ale jest to dużo bliższa relacja niż fotograf, artysta, sportowiec i tak dalej.
Żeby nie skupiali się na tym, czym fotografują, tylko żeby się skupiali na jakości tych zdjęć, żeby cały czas podnosili swoje umiejętności, żeby obserwowali pracę innych fotografów, ale żeby się nie sugerowali nimi, żeby robili swoje, ale przede wszystkim, żeby się nie skupiali na tym, czy to będzie aparat za 50 czy 100 tysięcy, bo dobre zdjęcie można zrobić nawet telefonem. To jest wszystko kwestia kompozycji, wrażliwości, tego, co mamy w głowie, jak patrzymy na świat, bo to jest ważne, bo to jak patrzymy, to jest jedno, a drugą sprawą jest umiejętność uchwycenia tego. Czyli po prostu trzeba poznać swój aparat, jakikolwiek by nie był. Trzeba po prostu znać swój aparat na pamięć.